I am flying, I am flying.
Żyjemy w wyjątkowych czasach. W czasach, w których internet łączy ludzi i dzięki niemu możemy pomagać innym. Nasz kolega Kamil został ciężko ranny po wypadku samochodowym. Jesteśmy chujowi w tego typu przemowach, dlatego nie będziemy przedłużać. Chcieliśmy po prostu zobaczyć, czy taki film ma sens. Też się zastanawialiśmy, czy warto w ogóle coś takiego wrzucać, ale nam to nie jest to dla nas jakaś fatyga, prawda? Zawsze warto jest chociażby spróbować, także prosimy Was o donację dla naszego kolegi, który niedawno wybudził się z ciężkiej śpiączki. No i ciężka sytuacja, tak, bo teraz no, musi przechodzić tą rehabilitację, ma bardzo kochaną dziewczynę, która go wspiera.
Ja chciałbym dodać, że fajnie, że mamy okazję dotrzeć do dużej ilości osób, gdzie możemy liczyć na jakieś wsparcie z waszej strony, tak jak my mamy zamiar też wesprzeć Kamila w tym powrocie do pełni zdrowia i mam nadzieję, że dołączycie do nas.
Kamil jest młodą osobą, ma absolutnie bardzo duże szanse na pełne wyzdrowienie, więc szybka pomoc bardzo się tutaj liczy i mamy zasięg, powiedzmy przeciętnie filmu kilkadziesiąt tysięcy osób. Jeżeli chociaż po jednej złotówce każda osoba dołoży się, to pieniądze zostaną zebrane bardzo szybko na odpowiednie leczenie. Ja myślę, że wsparcie finansowe, miesiące ciężkiej pracy i Kamil wróci do nas cały i zdrowy.
No, dla nas bardzo ważna sprawa, bo znajomy od najmłodszych lat, nie? Całe życie z nim i teraz ciężko jest patrzeć, jak jest. No, i mamy okazję pomóc i mamy nadzieję, że coś z tego uda się zrobić.
Wiemy, że ćwiczył na siłowni, także też liczymy na powrót do tego sportu i dziękujemy wszystkim, którzy się chociaż troszkę dołożą. Może to być symboliczna kwota, ale żeby była, to jest najważniejsze.
Myślę, że każdy by zrobił to samo na naszym miejscu, każdy tam bloger i tak dalej. Jeżeli jest zasięg, to mówię, nic nas to nie kosztuje, a warto spróbować. Trzymaj się, Kamil, i tam trzymamy kciuki z naszej strony. No, przelewamy na twoją rehabilitację 1000 złotych. No i liczymy na to, że w jakiś tam sposób, no nie są to duże pieniądze, ale jak tak połączyć siły.
Jak połączymy my i liczymy na armię, to mam nadzieję, że jakiś taki dobry zastrzyk będzie tej gotówki.
Także tam walcz, walcz dalej.
I dziękujemy wszystkim za uwagę.